Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj środę, jedenastego czerwca. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Idźcie i głoście. Nadchodzi już Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych i wyrzucajcie demony. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie troszczcie się o to, by mieć przy sobie złoto, srebro czy miedziaki. Nie bierzcie też w drogę torby podróżnej, ani dwóch ubrań, ani sandałów, ani laski. Bo ten, kto pracuje, ma prawo do utrzymania. Kiedy wejdziecie do jakiegoś miasta lub wsi, dowiedzcie się, kto tam jest godny szacunku. U niego się zatrzymajcie, dopóki nie odejdzie. Gdy zaś wejdziecie do domu, pozdrówcie go. Jeśli dom na to zasługuje, niech przyjdzie do niego wasz pokój. Jeśli na to nie zasługuje, niech wasz pokój do was powróci. Dzisiaj w tej Ewangelii słyszymy, jak Pan Jezus mówi do apostołów: idźcie i głoście, że bliskie jest Królestwo Boże. Spójrzmy dzisiaj na tę bliskość Boga trochę z innej strony. Otóż do momentu, w którym Bóg do nas nie przyszedł, nie zbliżył się, nie przekroczył tej straszliwej przepaści grzechu, która nas od Niego oddzielała, nasze szczęście i spełnienie było bardzo daleko. Ale kiedy On przyszedł, to stało się to nieskończenie bliskie, na wyciągnięcie ręki. Już teraz, tu na ziemi, jak tylko unikamy grzechu, to wtedy zbliża się królowanie Boga w nas. Królestwo Boże jest blisko. Nadejdzie w pełni w tym momencie, kiedy opuścimy ten świat i znajdziemy się przy Bogu. Miejmy nadzieję, że stanie się to ono naszym udziałem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.